Szczęść Boże wszystkim ciężko pracującym, uczciwym medykom, wszystkim cierpiącym pacjentom, oby nikt nie stawał na ich drodze do lekarza, oby ta dziedzina naszego życia pozostawała w minimalnym stopniu, jeśli w ogóle upolityczniona, oby tajemnica lekarska była szanowana. Tymczasem niech nas Pan Bóg ma w swojej opiece, póki za tę dziedzinę aktywności naszego państwa odpowiada człowiek zajmujący miejsce w tej ławie. Niestety nie ławie oskarżonych, ławie rządowej. Akt oskarżenia. Mam nadzieję, że przed Trybunałem, kiedy wróci Rzeczpospolita z całą swoją mocą, swoim majestatem, ten akt oskarżenia będzie zawierał informację o stu kilkudziesięciu, a zegar tyka, tysiącach zgonów nadmiarowych. Będzie zawierał informację o tym, że o 1/3 w ciągu jednego roku wzrosła liczba zamachów samobójczych wśród dzieci i młodzieży. To są straty wojenne. Ludzie, którzy odpowiadają za te straty wojenne, są zbrodniarzami wojennymi. Zbrodniarze wojenni w kategoriach norymberskich to niekoniecznie ludzie, którzy strzelają z rewolwerów w potylicę i spychają do dołu z wapnem w Palmirach czy w Katyniu. To w myśl kodeksu karnego ludzie, którzy stwarzają okoliczności, w których ludzie giną, a giną masowo. Wy tego w ogóle nie badacie, wy nie odpowiadacie na pytania nadsyłane do was, wy nie wiecie, bo być może w ogóle nie to jest waszym celem. Ja zapytam tylko o nopy, nopy, których 1/3 w Stanach Zjednoczonych, bo tam jeszcze są jacyś badacze, to poronienia. Nie
Dziękuję bardzo, panie pośle. Czas minął. Bardzo proszę, pan poseł Wojciech 2 minuty, panie pośle.
Będziesz pan wisiał, jak wróci Polska.
Panie pośle, proszę. Panie pośle! Panie pośle, jak się pan w Sejmie zachowuje? To jest skandal po prostu. Panie pośle, to jest wielki skandal. Bardzo proszę, pan poseł Kosiniak-Kamysz z wnioskiem formalnym.
Wnioskodawcą tej debaty, szanowni państwo, musimy zaprotestować wszyscy, jak tu jesteśmy. Nie zgadzam się z panem ministrem w wielu rzeczach, bo opowiadał głupoty z tej mównicy, ale będę pana bronił przed takimi tekstami. Panie pośle Braun, nie wolno nigdy wobec nikogo tak mówić. Nie wolno. To jest groźba karalna, to jest po prostu rzecz okropna.
Proszę.
Pan często mówi szczęść Boże z tej mównicy. Jak pan może mówić do kogoś takie słowa?
Jest artykuł 191 kodeksu karnego, panie pośle.
Jak pan może? Jak to jest po chrześcijańsku? Jak to jest po chrześcijańsku?
Jak pan mówi szczęść Boże, panie pośle?
Drugie riposty moje nazwisko.
Naprawdę, nie wolno.
Pani marszałek, szczęść Boże, 191 kodeksu karnego.
Proszę o 5 minut przerwy, żeby się wszyscy uspokoili, żeby opanować emocje, bo to jest niedopuszczalne, co się wydarzyło przed chwilą.
Pani marszałek, moje nazwisko padło z tej trybuny.
Bardzo proszę, panie przewodniczący, panie przewodniczący.
3 minuty przerwy. Pan poseł zostanie.
W trybie riposty.
Panie pośle, za to, co pan zrobił, będzie złożony wniosek. Nie ma pan prawa się tak zachowywać. Nie ma pan prawa takich słów używać i będzie to postawione.
Mam prawo odpowiedź, ponieważ moje nazwisko padło z tej trybuny.
Będzie pana sprawa postawiona na prezydium Sejmu. To jest wielki skandal.
Tymczasem proszę
5 minut przerwy.
o możliwość riposty.
Wznawiam obrady i zwracam się do pana posła Brauna. Nie ma pan po pierwsze na twarzy maseczki, co jest niezgodne z regulaminem Sejmu. Zachował się pan w sposób skandaliczny na dzisiejszych obradach. Wykluczam pana z dzisiejszych obrad. Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ustęp 4 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad. Jest pan z dzisiejszego posiedzenia wykluczony i bardzo proszę o zabranie głosu. Proszę się iść odwołać. Bardzo proszę pana profesora o zabranie głosu. A pan poseł powinien opuścić salę Braun natychmiast.
Można?